Witam wszystkich serdecznie. Pragnę gorąco podziękować za pozdrowienia świąteczne na blogu i wiadomościach. Jesteśmy choć wirtualną, ale jakby jedną wielką rodziną. Dlatego z okazji pięknych świąt, jakimi jest Boże Narodzenie, pragnę podzielić się z wszystkimi wigilijnym opłatkiem. Życzyć przede wszystkim dużo, dużo zdrowia osobom samotnym, aby w tym dniu było dla nich miejsce przy wigilijnym stole. Schorowanym, aby Bóg ulżył ich cierpieniom. Pomyślmy też o tych, co odeszli i są już w domu Ojca. Niech Bóg da im niebo, a my wszyscy, jako ludzie wiary, łamiąc się opłatkiem, zapomnijmy o urazach i przykrościach, jakich doznaliśmy w minionym roku. W tę cudowną wigilijną noc wszyscy jesteśmy sobie bliscy. Życzę wszystkim samych radości, jak najmniej zmartwień i trosk, spędzenia tych pięknych świąt w gronie rodzinnym. A przy wigilijnym stole, przy blasku choinki, zaśpiewajmy piękne kolędy i radujmy się, przecież narodziło się Boże Dziecię.